Bardzo się cieszę, że kampania Rak To Się Leczy będzie pomagać znowu uświadomić Polakom, że tak naprawdę nasze zdrowie jest w naszych rękach, bo generalnie przebadanie się, my nie jesteśmy niezniszczalni. Tak jak nasze samochody. Zawsze mnie to dziwi, że my nie mamy żadnych wątpliwości, że trzeba iść na przegląd techniczny samochodu, poświęcić ten czas. A dlaczego? Dlatego, że jak po pierwsze rozumiemy bardzo dobrze, że jak samochód jest niesprawny i nie przejdzie przeglądu technicznego, to możemy zginąć łatwo w wypadku. A po drugie jest to obowiązkowe i zapłacimy karę. Tymczasem, jeżeli chodzi o nasze zdrowie, to my też zapłacimy karę, jak nie zrobimy badań profilaktycznych, tylko ta kara będzie po prostu naszym życiem. W związku z tym my sobie tak łatwo nie zdajemy z tego sprawy, a rzeczywiście badania profilaktyczne z reguły są krótkie. Badanie cytologiczne to jest krótkie badanie, kilkadziesiąt minut, badanie skóry kilka minut, badanie mamograficzne kilka minut, badanie kolonoskopowe trochę bardziej skomplikowane, choć w ramach choćby Narodowej Strategii Onkologicznej przewidujemy też dodatkowy możliwość wykonywania testu FIT. Mam nadzieję, że on niedługo wejdzie, czyli takie badania na krew utajoną w stolcu, który można nawet wykonać w domu, ale i tak, jeżeli on wyjdzie dodatni, to i tak trzeba będzie zrobić badanie kolonoskopowe, w związku z tym to nie jest tak, że to jakby zdejmuje pełną odpowiedzialność z nas, ale oczywiście badanie kolonoskopowe jest może trochę bardziej pracochłonne, ale wiąże się też z tym, że możemy w ogóle nie tylko zmniejszyć, czy może wykryć wcześniej nowotwór, ale w ogóle zmniejszyć ryzyko zachorowania na raka jelita grubego, bo możemy usunąć zmiany przednowotworowe. To, co jeszcze jest w ramach Narodowej Strategii, będzie rozwijane i w części krajów na świecie już jest rozwijane, ale jeszcze nie mamy do tego stuprocentowych danych, to jest badanie tomografią niskodawkową, komputerową tomografią klatki piersiowej w tych grupach osób, które są o wysokim ryzyku, czyli głównie osób przewlekle palących. No ale dużo lepiej po prostu nie palić. <laughs> Wtedy ryzyko zachorowania na raka płuca dramatycznie nam po prostu spada. W związku z tym rzeczywiście no, dzieje się bardzo dużo. Jak Państwo wiedzą, jest też kampania Ministerstwa Zdrowia, planuje długie życie. Ona jasno pokazuje, co należy zrobić. I tak jak powiedziałem, to co jeszcze chcemy, ponieważ wzrasta na szczęście liczba osób, które korzysta choćby z internetowego konta pacjenta, zmieniamy też formy komunikacji z nami, z obywatelami, żebyśmy mieli większą kontrolę nad swoim zdrowiem i żebyśmy, biorąc pod uwagę, że cała dokumentacja medyczna jest powoli dostępna dla nas też w formie elektronicznej, co jest też łatwe pomiędzy szpitalami, ale właśnie to, żebyśmy mieli informacje, gdzie możemy wykonać takie badanie, kiedy je wykonywaliśmy. Ja Mam chorych na przykład, którzy zachorowali na nowotwór skóry i przychodzą na regularne kontrole i powinni raz w roku stawiać się na przykład na kontrolę skóry. No, czasem ten rok to wygląda co 2 albo co 3 lata, ponieważ oni myśleli, że to minął dopiero rok, więc dokładnie tak to wygląda w naszym życiu, że czas pędzi bardzo szybko i taki harmonogram byłby bardzo dobry.